Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem w miejscowości Kołomań i cel wycieczki Góra Kamieniec, czterysta metrów nad poziomem morza w Górach Świętokrzyskich. Minęliśmy pierwsze zabudowanie i pomału wchodzimy do lasu. No i teraz konsternacja. Według mnie powinniśmy tam do góry iść. Znowu trzeba zobaczyć do map. Czyż nie piękny okaz dębu? Zobaczcie, jaki tu piękny drzewostan. No i według Google Maps najprawdopodobniej tu musimy skręcić i tam iść na ten szczyt. Słuchajcie, znaleźliśmy takie oznaczenie. Dojście do pomników przyrody dębów szypułkowych. Miedziar i Radziej. Gdzieś tam są. A my póki co góry nie znaleźli. Właściwie szczytu. Cały czas kluczymy, nie możemy tego miejsca znaleźć. Tam po prawej stronie widać jakiś wąwóz. Idziemy takim korytem. E, słuchajcie, po tej mordęce, łażenie po chaszczach, zaroślach, najprawdopodobniej jesteśmy na samym szczycie tej góry. Tak pokazują Google Maps, że jesteśmy na szczycie. Na wskazaniach mamy szczyt. Czy to prawda? Trudno powiedzieć.
Nie ma tu żadnego szlaku. Nie jest to w koronie, ujęte w koronie Gór Świętokrzyskich. Najprawdopodobniej przez to to miejsce jest nieuczęszczane. Po chwili odpoczynku, po zdobyciu tego szczytu, tej góry, o wysokości czterysta metrów nad poziomem morza, wracamy do auta. Takie rumowisko niewielkie piaskowca obok szczytu. No tu kolejne rumowisko. Dotarliśmy wreszcie do szutrowej drogi przeciwpożarowej. No i stąd będziemy mieli około dwóch kilometrów, może półtora samochodu. Pozdrawiam, dziękuję.